Cześć, właśnie minął pierwszy tydzień września. To oznacza, że za 2 tygodnie rusza 50. jubileuszowy Festiwal Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Dlatego też zapraszam Cię do obserwowania mojej strony Filmowy Młyn, zarówno na Facebooku, Instagramie, jak i na platformie Blogger. To dobra okazja, żeby przez te 2 tygodnie przypomnieć sobie, opowiedzieć też o tym, że festiwalu, o filmach, które tam błyszczały, o aktorach, aktorkach, scenarzystach, generalnie o twórcach polskiej sztuki filmowej. Od 22 września w ramach akredytacji medialnej będę miał zaszczyt przedstawiać Wam to, co będzie się działo w filmowej stolicy Polski, w jaką zamieni się Gdynia. Dlatego też będzie mi serdecznie miło, jeżeli zaobserwujesz moją stronę, za każde udostępnienie, za każdy komentarz, za każdą reakcję. To będzie dla mnie niezwykła motywacja, żeby działać dalej i też zapłata za to, co robię. Ponieważ to jest moje hobby, to jest dodatek do mojej codzienności, ja na to nie zarabiam, dlatego też stworzenie takiej filmowej społeczności będzie dla mnie ogromnym wyróżnieniem. Zapraszam serdecznie, Krzysztof Skowroński, Filmowy Młyn.